Czesław Lang, legenda kolarstwa. I chciałabym zacząć od pewnego cytatu z pana książki, ponieważ na samym początku powiedział pan, że ma pan takie motto, że marzenia się spełniają. Więc jakie marzenie towarzyszy panu dzisiaj u progu 82. Tour de Pologne?
Jakie marzenia? Na pewno takie marzenia, żeby ten wyścig odbył się bezpiecznie, żeby nie było żadnych krak, żeby zawodnicy nie zrobili sobie żadnej krzywdy, żeby pięknie się ścigali, żeby na trasie były tradycyjnie tłumy, tłumy ludzi, żebyśmy my jako organizatorzy i kolarze przede wszystkim jechali z taką dobrą energią do każdego miasta, do każdej miejscowości, przez którą będziemy przejeżdżali, żebyśmy sprawili dużo, dużo radości. No oczywiście do tego jest potrzebne i bezpieczeństwo, i dobra pogoda, i o to wszystko na pewno będziemy się modlili, żeby tak było. <laughs>
No właśnie, trzymamy kciuki, a w takim razie czy istnieje wymarzona trasa Tour de Pologne, którą chciałby pan zorganizować? A może taka trasa już miała miejsce?
No na pewno organizując taki wyścig jak Tour de Pologne, wyścig etapowy, to musimy pamiętać, że w tych grupach zawodowych, w tych grupach World Touru są różni kolarze, są specjaliści, na przykład dobrzy sprinterzy, dobrzy górale, tacy kolarze, którzy jadą klasyfikację generalną, dobrzy czasowcy i tak dalej. Więc staramy się z tego, co mamy, wykroić jak najwięcej dla tych kolarzy miejsca i stąd właśnie szukamy gór. Często mamy takie zarzuty od kibiców, od innych, a dlaczego tylko na południu Polski, bo przecież inne miejscowości też by chciały, żeby ten wyścig się odbył. No ale mamy 7 etapów. Musimy gdzieś te góry znaleźć, musimy tą czasówkę znaleźć, zrobić tą skalę trudności i tak dalej, i tak dalej. No i stąd te trasy tak układamy. A wymarzona trasa, na pewno kiedyś zrobiliśmy taką wymarzoną trasę dla kibiców i dla nas, bo wystartowaliśmy z Italii. Wystartowaliśmy z ziemi włoskiej do Polski śladami Jana Pawła II. To był 70. jubileuszowy Tour de Pologne. No i mieliśmy przepiękne miejsca na start, bo startowaliśmy z Lago di Garda, z miejscowości Rovereto. Tam właśnie był Jan Paweł II, który poświęcił dzwon, niesamowity, symboliczny dzwon, ponieważ ten dzwon został odlany ze wszystkich właśnie armat, które brały udział w wojnach, żeby o jednej godzinie codziennie on tam bije, żeby nie było wojen na świecie. No, trudno to utrzymać, no ale no jest takie przesłanie było tego i pojechaliśmy właśnie stamtąd do Madonny di Campiglio, później była meta na Passo Pordoi, no i to daliśmy kibicom, co chcieli, wielkie góry, ale my mamy góry takie, jakie mamy.
I tak układamy te trasy, żeby ten wyścig był bardzo otwarty, ale też selektywny, bo na przykład tegoroczny wyścig będzie bardzo trudny, będzie meta Karpacz, Wałbrzych, Cieszyn, Zakopane, Bukowina, czyli wszystko górskie, górskie etapy. No ale może w przyszłości, już tak planuję trasę na przyszły rok, może właśnie gdzieś będziemy chcieli wystartować na Pomorzu, przejechać trochę, pokazać trochę innej Polski. No chociaż na płaskich odcinkach, tak jak wiemy, inne ściganie. Jest ten peleton bardziej zamknięty, sprinterzy czekają na finisz i tak trochę tam mniej się dzieje. No ale zobaczymy. Także trasę idealną ciężko ułożyć, chociaż nieraz tak sobie układam i też niełatwo jest znaleźć partnerów, niełatwo jest znaleźć miasta startowe, etapowe, premie, żeby to wszystko fajnie zagrało, ale powolutku to układamy.
Czy zdradzi pan może jakieś niespodzianki, które czekają na kibiców podczas 82. turu?
No, będzie dużo takich dodatkowych atrakcji. Od tego roku zaczęliśmy współpracę z Eurosportem. Tutaj Eurosport planuje w Warszawie, w centrum Warszawy przy Pałacu Kultury zrobić piękną strefę kibica. Będą tam różne konkursy, będzie można śledzić i obserwować Tour de Pologne, będą pamiątki i tak dalej. Także już dzisiaj wszystkich zapraszamy do strefy kibica, ale takie strefy kibica też będą na metach, na przykład w Bukowina, Bukowina Resort i tam, gdzie będzie się kończył ten wyścig, na Polanie, uciekło mi teraz, ale <laughs> zaraz, zaraz powiemy, też będzie piękna strefa kibica, będzie telebim, tam właśnie szczególnie dla tych kolarzy, którzy będą startowali, dla amatorów, bo to będzie szósty etap i to jest taki etap no, królewski, ponieważ ścigamy się na rundach. Taka runda ma około 50 km, na każdym podjeździe są dwa sztywne podjazdy w Gliczarowie i podjazd Janosika. No i przed startem kolarzy zawodowych amatorzy też będą tam mogli wystartować. Tam rozegramy Orlen Tour de Pologne amatorów, memoriał Ryszarda Szurkowskiego, prawie 3000 uczestników wystartuje. No, wystartuje Bukowina Resort i skończy na Rusińskim Wierchu, tu gdzie mi zabrakło <laughs> tej. No i tam będzie cała strefa właśnie kibica, będzie też możliwość na starcie, na przykład Decathlon, który jest naszym partnerem, ustawia potężne stoisko, gdzie będzie można sobie zobaczyć nowy sprzęt, naprawić swój sprzęt, będzie serwis rowerowy i tak dalej. Jakieś ciekawe rzeczy, zobaczyć, co jest na rynku, sobie coś tam kupić. Tak? Także dużo będzie się działo.
Co jest dla pana największym wyzwaniem w organizacji tak wielkiego turu jak Tour de Pologne?
To jest wyzwanie, na pewno bezpieczeństwo, nie? Na pewno bezpieczeństwo, na pewno to, od czego się zaczyna, przede wszystkim pozyskanie sponsorów, partnerów na to, żebyśmy mieli pieniądze na organizację, bo wiemy, że bez pieniędzy, tak jak powiedział Napoleon, co jest potrzebne do wygrywania wojen, to pieniądze, pieniądze, jeszcze raz pieniądze. Tak samo tutaj, żeby impreza mogła być dobrze zorganizowana, żeby była bezpieczna i tak dalej, to na pewno jest związane też z nakładami finansowymi i to jest bardzo potrzebne, ale no, mamy partnerów, mamy sponsorów, mamy też media, no bo przypomnijmy, Tour de Pologne to już jest World Tour, czyli od strony sportowej wyżej nie możemy, jesteśmy tam, gdzie są najwięksi, no ale bardzo, bardzo też kładziemy duży nacisk na to, że w trakcie tego wyścigu, gdzie mamy transmisję z każdego etapu ponad 4 godziny, jadąc tym peletonem po Polsce możemy pokazywać, promować Polskę i tak dalej. I to jest naprawdę bardzo piękne i na to bardzo kładziemy duży, duży nacisk.
No i Tour de Pologne to oczywiście kolarze. Jak pan, jako głowa całego turu, wspiera i młode talenty, no i tych profesjonalistów, którzy tutaj do nas przyjeżdżają z Polski i z zagranicy?
Tak jak powiedzieliśmy, Tour de Pologne to jest taka piramida, prawda? Mamy topowych kolarzy światowych, najlepszych jacy są na świecie. Mamy amatorów, czyli tak jak my sobie tutaj zaplanujemy, też możemy pojechać na rower i przejechać tą rundę sobie, wystartować w Orlen Tour de Pologne amatorów.
<laughs>
No ale też nie zapominamy o młodzieży i o dzieciach, bo w trakcie turu też rozgrywamy Tour de Pologne Junior, mamy 3 edycje, piękne edycje, no i staramy się, żeby jak najwięcej tych dzieciaczków wystartowało, żeby też poczuli, no połknęli gdzieś tego bakcyla uprawiania kolarstwa, żeby poczuli ten klimat, tą atmosferę, oprawę, scenografię, żeby każdy dostał z nich jakieś pamiątki, koszulkę kolarską, jakiś plecak, jakieś inne rzeczy, żeby przeżywali ten tour razem z nami i żeby cieszyli się. I myślę, że to jest taka najlepsza forma zachęcenia dzieci, młodzieży do uprawiania sportu.
Czy zapadł panu w pamięć może jakiś zawodnik, który zaczynał na Tour de Pologne jako taki junior właśnie, początkujący kolarz i teraz gdzieś tam cały czas jeździ i odnosi sukcesy? Czy jest ktoś taki, kto wyjątkowo zapadł panu w pamięć?
Ale jeżeli chodzi o Tour de Pologne Junior, o te dzieciaczki, czy już o duży tour?
Znaczy już o duże tour, tak.
O duży tour, no tak, to mamy tutaj całą plejadę, już nawet nie pamiętam tych nazwisk, ale no wystarczy powiedzieć Winego, prawda, Duńczyk, który u nas tutaj wygrywał etap. Pierwsze zwycięstwo w swoich World Tourach to wygrał w Polsce. Później ścigał się w Tour de France, wygrał 2 razy Tour de France, był drugi i przyjechał do Polski, wygrał Tour de Pologne. Ale na przykład taki kolarz jak Peter Sagan, którego nikt nie znał, przyjechał, wygrał Tour de Pologne, później zdobył 3 tytuły Mistrza Świata. Michał Kwiatkowski, Rafał Majka, wielu, wielu, wielu kolarzy tutaj, no, Trochę nie spamiętałem tych nazwisk, ale wielu, wielu zaczynało tutaj swoją karierę. Remco Evenepoel, później kto jeszcze z takich kolarzy, których teraz tam gdzieś widzimy na tych największych turach, Tom Willems, który wygrał etap chyba wczoraj czy przedwczoraj na Tour de France, już dwa etapy wygrał, a wygrał cały Tour de Pologne. Tych nazwisk jest bardzo dużo i Tour de Pologne no, cechuje się tym, że tak jak wielkie tury są jakby bardziej zarezerwowane dla super sprinterów, tak super górali, tak Tour de Pologne jest bardzo otwarty, bardzo otwarty i mogą się pokazywać zawodnicy, którzy no, chcą, prawda, robić dalszą karierę, tak jak na przykład w ubiegłym roku Belg Tom Nys wygrał 3 etapy i już teraz widzimy, że był tytuł mistrza Europy zdobył i bardzo jest dobrym, dobrym kolarzem. Także naprawdę tutaj od strony sportowej to mamy top topów.
Gdyby miał pan porównać czasy, kiedy pan jeździł zawodowo i to, co widzi pan, obserwuje teraz, jakie są największe zmiany?
Zmiany są bardzo duże, jeżeli chodzi o rowery. O rowery. Ja ścigałem się na takich rowerach, jak tutaj widzimy. To jest rower stalowy, czyli z rurek stalowych, jeszcze Colnago, ale stalowe. No tutaj już teraz jest wszędzie włókno węglowe, koła są z włókna węglowego, wszystko, czyli są dużo lżejsze. Też ta technologia, jeżeli chodzi o no, parametry takie jak moc, jak tętno, jak kilometry, które przejechałeś, prawda, i średnie i tak dalej, to wszystko gdzieś tam w komputerkach można sobie wyczytać jadąc. No i też sama taktyka się bardzo zmieniła, ponieważ weszła łączność i zawodnicy mają łączność z dyrektorem sportowym, czyli on mówi teraz jedź do przodu, teraz zostań z tyłu, teraz pojedź tu, no i tak jest trochę ten wyścig tym samym no, bardziej kontrolowany przez dyrektora sportowego. Za naszych czasów, jak ja się ścigałem, to nie było takiej łączności z dyrektorem sportowym, tylko był kapitan, tak jak, nie wiem, Francesco Moser, Giuseppe Saronni czy Roberto Visentini i no, cała komunikacja polegała na tym, że jak coś potrzebował, czy coś mieliśmy zrobić, to on wyjeżdżał do przodu, podnosił rękę do góry, o, my patrzymy, Francesco nas woła, no to jedziemy tam do niego i o co chodzi? I wtedy, nie wiem, zaczynamy atakować, zaczynamy odjeżdżać, zaczynamy kogoś gonić.
Gdyby mógł pan przenieść jedną rzecz z czasów, kiedy pan jeździł profesjonalnie, do obecnych czasów i na odwrót, gdyby mógł pan zabrać coś, co się dzieje dzisiaj i chciałby pan użyć w swoich czasach profesjonalnej jazdy, co by to było?
Co bym przeniósł do moich czasów? Na pewno to ten obowiązek jazdy w kasku. Jak ja się ścigałem z Leszkiem Piaseckim w zawodowym peletonie i ścigaliśmy się bez kasków. To nie było bardzo bezpieczne i na pewno to jest bardzo ważne. Na pewno też takie dbanie o odżywianie się, o dietę, też nikt na to nie zwracał specjalnej uwagi. Też jeżeli chodzi o całe zaplecze takie, które towarzyszy wyścigowi, no to też jest teraz Naprawdę bardzo rozbudowane, są trzy potężne autokary, autokar dla mechaników, autokar dla dietetyka, gdzie jedzie dietetyk, mają specjalne jedzenia, jedzie kucharz z drużyną i trzeci autokar to jest dla zawodników przeznaczony, czyli taki pełen komfort, no to się marzy. Myśmy się przebierali w samochodzie na ulicy, <laughs> prawie przy ludziach, zmieniałeś koszulkę i tak dalej, i tak dalej. To zupełnie inaczej, bo siedziałeś w samochodzie ileś tam godzin, zanim dojechałeś do hotelu. Także to wszystko się bardzo, bardzo zmieniło i też się zmieniły no, same wynagrodzenia. No, za naszych czasów to te pensje tych kolarzy były no, minimalne takie, teraz to już są naprawdę takie pieniądze, o które warto się ścigać i to też jest no, znaczące. Czyli to jest to, co bym chciał przenieść do tamtych czasów, a z tamtych czasów teraz na pewno takiej większej spontaniczności, więcej takiej determinacji, bo często kolarze, nie wiem, za gorąco już nie jadą, pada deszcz, zatrzymują się, strajkują i tak dalej. Takiej więcej odwagi, takiej determinacji, no i żeby też ten zawodnik nie był tak kierowany przez tego dyrektora sportowego, bo uciekła gdzieś trochę ta spontaniczność, bo całe kolarstwo jest piękne, to jest takie szachy na rowerach, nie? Jak wystartuje 200 kolarzy, no i ty teraz jedziesz i mówisz, kurczę, tam odjeżdża jeden, warto zaatakować, nie warto, jak rozłożyć swoje siły. I to wszystko zależało od ciebie. Nikt ci nie mówił, co masz robić, tylko ty musisz, kurczę, warto, gdzie mamy tu lidera, ale może odjadę jakąś ucieczkę, wygram etap, coś. Ty decydowałeś i to było o wiele takie bardziej spontaniczne i musiałeś cały czas myśleć, nie mogłeś tam siedzieć w peletonie i czekać, że ci ktoś coś powie, że co masz zrobić. No i na pewno to bym przeniósł z naszych czasów.
Kolejną taką rzeczą, która się na pewno bardzo zmieniła, są social media, ogólnie takie zainteresowanie mediów. Jak pan uważa, to pomaga w rozwoju kariery, czy raczej wręcz przeszkadza, skoro te kamery są wszędzie i wszystko jest komentowane?
Ja myślę, że no nie unikniemy tego, prawda, bo chcąc pozyskać właśnie sponsora, tak jak mówimy, dla drużyny czy dla organizatora, no te social media są bardzo ważne. No i tak świat poszedł do przodu. No, za moich czasów, żeby mieć telefon, to był telefon, taki kabel ciągnięty gdzieś tam pod ziemią na korbkę i się kręciło. Teraz masz telefon, pyk, otwierasz sobie, widzisz, nie wiem, mogę z tobą rozmawiać, gdzie jesteś w Stanach, widzę ciebie i rozmawiamy sobie, tak samo GPS-y, nie GPS-y, ta cała technologia tak się wkradła w nasze życie, no, że musimy podążać z tym, tylko oczywiście mieć też zdrowy rozsądek, bo często właśnie się gdzieś zagubiamy w tych social mediach, jak widzę nieraz na lotnisku Nie wiem, grupa 10 osób i każdy siedzi w telefonie i w ogóle do siebie przez godzinę słowa nie powiedzą.
A jak social media pracują tak jakby dla pana jako tutaj głowy Tour de Pologne? Czy to jest właśnie ułatwienie w organizacji, czy wręcz przeciwnie, te komentarze internautów, już nawet nie dziennikarzy, ale faktycznie internauci są wszędzie, to nie zawsze są pozytywne komentarze, również bywają negatywne, więc jak to tak na pana osobiście działa?
Przede wszystkim ja staram się robić to, co robię jak najlepiej. Jestem przekonany, że robię to jak najlepiej, jak najlepiej potrafię i nawet nie wchodzę w takie komentarze, nie czytam tego wszystkiego, bo bym od razu miał zarzuty, a dlaczego wyścig tylko na południu, a dlaczego tam, a dlaczego oczywiście też żyjemy w takim kompleksie tych wielkich turów, a bo Tour de France to to, a Giro d'Italia to, a my nie możemy i tak dalej. No, jesteśmy całkiem zupełnym wyścigiem, który ma swój charakter. Ja jestem dumny z tego jako Polak, że mamy tylko 9 państw na świecie ma taki wyścig World Touru i w tym jest Polska i z tego trzeba być dumnym, z tego trzeba się cieszyć. Wyścig ma swój charakter i ten charakter trzeba podkreślać, że to nie będzie nigdy Tour de France ani Giro d'Italia, ale my Polacy mamy piękną imprezę, która niedługo będzie miała stulecie, a pierwszy raz został rozegrany w 1928 roku. Przyjeżdżają najlepsze zespoły świata, więc cieszmy się z tego, co mamy, <laughs> radujmy się i dlatego w social mediach też staramy się tak komunikować. Słuchajcie, przyjdźcie, zobaczcie, pocieszmy się razem. No i to jest, myślę, że bardzo, bardzo pożyteczne i bardzo potrzebne.
To zostańmy jeszcze chwilę przy tej medialności, tylko teraz przejdźmy do medialności takiej milszej. Czy uważa pan, że kolarstwo to jest dobry materiał na filmy, seriale, książki, na takie fabularne rzeczy?
No pewnie, no mamy przykład teraz, już chyba jest trzeci serial na Netflixie Tour de France, tak zobaczony od środka. No i widzimy, ile tam się dzieje, bo naprawdę w takim peletonie bardzo dużo się dzieje. Każdy zawodnik ma swoje życie, każdy ma swoje jakieś tam przeżycia, później te taktyki, jak się ustala, jak się to wszystko robi, jak to wszystko funkcjonuje. Także na pewno kolarstwo jest bardzo, bardzo ciekawe i podobnie tak Formuła 1 zrobiła film o tym, tak samo tutaj to, co teraz właśnie Netflix zrobił, no przybliżył bardzo, bardzo kibicom, otworzył oczy, nie wiem, co to jest jazda na kole, że jak jeden za drugim jedzie, to temu drugiemu się łatwiej jedzie, jaka jest taktyka, dlaczego ten czeka, dlaczego, co to jest rozprowadzanie na finisz i tak dalej, i tak dalej. Te wszystkie takie i akcje, które są bardzo potłumaczone i też bliżej przybliża tych bohaterów, którym później kibicujemy.
Gdyby miał pan wybrać jeden fragment ze swojej książki, która zostałaby zekranizowana, to który by fragment pan wybrał?
No jak to trudno mi powiedzieć. <laughs> Trudno powiedzieć, no. Na pewno bardzo trudno. No w tej książce na pewno takie są historie, które bardzo wpłynęły na moje życie. Na przykład ja uważam, że w życiu nic się nie dzieje bez przypadku, że coś, co się dzieje, to jest po coś. I miałem taką sytuację w swoim życiu, gdzie miałem wypadek, no prawie pół roku byłem w szpitalu, już byłem skreślony, no i po prostu wiesz, jak taki zawodnik, który ma tam 20 parę lat, leży w szpitalu, grozi ci nie to, że ci rękę odejmą, przychodzą trenerzy, jeszcze mówią, a z tego to już nic nie będzie, to już go sobie odpuśćmy, a ty marzysz o tym. Dla mnie największą karą by było to, jakbym nie mógł wsiąść na rower i się ścigać. Nie tam, żebym ręki nie miał, nie, tylko że nie mógłbym się ścigać i to bardzo, bardzo przeżywałem, ale no mówię, nie ma złego, co na dobre nie wyjdzie, bo jak sobie tą rękę no, wyleczyła się, rehabilitacja, wszystko, wszystko, ale ta sytuacja mi dała takiego powera, taką złość we mnie sportową wzbudziła i tak dalej, że jak do tej pory, nie wiem, byłem dobrym, bardzo dobrym kolarzem, to rok następny byłem wybitnym, bo co chciałem, to wygrałem. Medal olimpijski, Tour de Pologne, Settimana Lombarda i tak dalej. I te wyniki pozwoliły na to, jeszcze następny krok, że zainteresowały się mną grupy zawodowe, które, no mówią, kto to ten Lang jest, no może weźmy go do zawodowego peletonu. I tym samym jako pierwszy w ogóle kolarz z bloku wschodniego podpisałem kontrakt zawodowy, trafiłem do zawodowego peletonu i tak przecierałem ślady następcom później, Leszkowi Piaseckiemu, i Zenkowi Jaskule i całej reszcie.
To teraz ja chciałabym się podzielić taką małą obserwacją, ponieważ nie ukrywam, że mój tata jest wielkim fanem zarówno kolarstwa, jak i piłki nożnej i on czyta różne biografie.
Mhm.
I zauważyłam pewną poprawność, jeżeli chodzi o piłkarzy z lat 70.
Mhm.
i 80., że tam większość akcji tak naprawdę to nie jest sam sport, tylko to, co się działo tak jakby poza.
Mhm.
Tam jest alkohol, łamanie prawa, różne takie z jednej strony nieciekawe rzeczy, które się zmieniły w anegdotki, natomiast po stronie kolarstwa nie ma tego typu narracji.
Tak. Tak.
To klaruje się zupełnie inna wizja sportu, bardziej właśnie zdyscyplinowana, pełna takich poświęceń.
Mhm.
Jak pan myśli, z czego to wynika?
<laughs> To jest z charakteru właśnie z no, specyfiki tej sportu, tej dyscypliny. My mieliśmy na przykład mówione przez trenerów, że jak wypijesz, nie wiem, lampkę wina, to tak jakbyś stracił tydzień treningu. No to sobie tak mówisz, kurde, zapsuwałem tydzień czasu, tyle treningu i tak dalej, za głupią lampkę wina nie opłaca się. Nie? Czy papieros, to w ogóle ci to do głowy nawet nie przychodziło. Czyli taki tryb życia bardzo no, podporządkowany tej dyscyplinie sportu i myślę, że kolarstwo bardzo uczy też pokory, bo nie wiem, jakbyś poszedł na jakąś balangę, no i następnego dnia wsiadł na rower, to od razu to odczuwasz, <laughs> odjeżdżając i do przodu, ty gdzieś to nie, no nie opłaca się. Dlatego no, tak zostaliśmy wychowani i tak trenowani w takim duchu raz, że takim cennym, że każdy z nas jest zwycięzcą, że tutaj nie ma rzeczy niemożliwych i jak ja stawałem na starcie, to nigdy nie stawałem po to, żeby przejechać wyścig, tylko po to, żeby go wygrać. I każdy z nas. Tu w kadrze Polski to nie było takich kolarzy, którzy mają przyjechać, tylko mają wygrać. No wystarczy spojrzeć na wyniki, które osiągaliśmy. No i to też na pewno powodowało to, że pilnowaliśmy siebie. Potem też była duża rywalizacja. Jak, nie wiem, na Igrzyska Olimpijskie startuje 4 zawodników, czy na wyścig pokoju 6, a w kadrze jest 20, to musiałeś się pilnować naprawdę, żeby być najlepszy z najlepszych, nie? Dlatego nie mogłeś sobie pozwolić na jakieś nieprzespane noce, na jakieś dyskoteki. W ogóle nie, parę razy byłem na dyskotece, jak studiowałem na AWF-ie, ale to w ogóle mnie nie wkręcało i nie bawiło. No już nie mówiąc o alkoholu czy o papierosach. Także myślę, że tak ta dyscyplina sportu miała taki charakter.
Tutaj znalazłam taki cytat w pana książce Wojciecha Walkiewicza i pozwolę sobie tutaj zacytować. Prosty, skromny chłopiec, małomówny, ale obserwator, który chłonął wszystko, co widział i słyszał. Był pierwszy raz w Warszawie, widać było, że jest pod wrażeniem, ale nie przytłoczyło go to. Do dzisiaj jest taki. Nie mówi bez potrzeby, nie popisuje się, nie zabiera głosu na każdy temat, potrafi znakomicie sprzedać swoją osobę, ale nie jest kiciarzem i gadułą. Ma zmysł obserwacji, znakomicie analizuje. Czy ten opis nadal się zgadza?
Nie wiem, <laughs> nie wiem, no, ale staram się być taki, myślę, że no oczywiście zabieram głos na czym się znam, prawda, to co kocham, no ale jakieś inne tematy, tak jak ja patrzę, nieraz politycy wychodzą i znają się na wszystkim od góry do dołu, no to jest też ich taki <laughs> zawód.
<laughs>
Pożar to oni wiedzą, powódź to oni wiedzą, wojna to wiedzą, prawda, i jeden człowiek wie wszystko, no ale tak na pewno do końca no nie jest fajnie, bo jak człowiek się na czymś zna, to stara się być małomówny, ale pokazywać konkrety, pracować, a nie gadać.
To już tak na koniec, jaka jest różnica między Czesławem Langiem kolarzem, a Czesławem Langiem mężem, przyjacielem, ojcem?
Ja myślę, że to jest bardzo podobne. Że to jest bardzo podobne. Jako kolarz to starałem się być, no, robić to, co robisz jak najlepiej. I myślę, że jako mąż, jako ojciec, no. I tu jest pasja, i tu jest pasja. O, rower kocham i rodzinę kocham.